Trochę nisko. Cześć! Trochę nisko. Nie widzę tekstu. Cześć, kochani. Czekajcie, sobie ustawię trochę wyżej, żebym miała przed oczami. O, trochę lepiej? Dla mnie lepiej. Lepiej widzę. Lepiej widzę wszystko. Cześć! Cześć, cześć! Kto tam jest? Wiola mówi hello, Marta jest. Cześć! Cześć dziewczyny. Czekajcie. Ja sobie znajdę się znowu, jak zwykle. No, jestem dzisiaj na drugim telefonie na powerbanku. Nie wiem, jak długo pociągnę, ale może pociągnę. Witajcie na kolejnej sesji Q and A dotyczącej e, sprzedaży rękodzieła. I od razu dawajcie jakieś pytanie, bo ja dzisiaj jestem totalnie nieprzygotowana i nie mam żadnego pytania backupowego. Zakładam, że po prostu y, jesteście wy przygotowane. <laughs> Cześć Laura, cześć Jola, cześć Ania. Ujoj. Zaraz wam coś pokażę. Punktualnie jak fakty T V N, Ania, tak? Choć raz. <laughs> Cześć Irmina. Karolina już jest też, po drugiej stronie widzę. Cześć Gosia, cześć dziewczyny, hej Żaneta. Hej, kto mi zada pierwsze pytanie? Bobek mi jakoś krzywo wyszedł dzisiaj. Kto mi zada pierwsze pytanie? Poleciały serduszka. <laughs> Fajnie. A ja mi się tutaj kręci. Olga, cześć. Olga pisze, że będę, póki syn mi nie przeszkodzi. Znowu migam. Dziewczyny, dawajcie jakieś pytanie na temat y, sprzedaży rękodzieła. Co wy tam chciałyście się, chciałybyście się dzisiaj dowiedzieć ode mnie? Jakie pytanie zadać? Karolina, może ty napiszesz jakieś pytanie, bo ja sobie nie wydrukowałam żadnego, ale może ty pamiętasz jakieś, które mogłabym, y, mogłabym, y, no, na które mogłabym odpowiedzieć. Wiola pisze, że o, że o dwudziestej na, przy, na następny... Cześć. O, jest pytanie. Barbara. Ej, słuchajcie, chyba się nie doczekam tutaj, żeby na drugiej komórce znaleźć. Co warto bardziej promować? Swoje produkty czy usługi? Pierścionek czy wykonanie pierścionka według projektu klienta? Barbara, ja myślę, że warto mieć w ogóle dwie takie oferty w produkcie, dlatego że im, im sobie jakby bazowy produkt jest ten sam, wiadomo co robisz, że robisz pierścienie i jeżeli podzielisz sobie ten rynek na dwa, na produkty indywidualne według, według projektu klienta, za te projekty możesz brać dużo, dużo więcej niż za gotowe projekty, gotowych pierścionków, które możesz sprzedawać kapkę taniej, bo one już są zrobione, bo nie musisz na przykład tracić czasu na, na korespondencję, na ustalanie jakichś detali z klientem, więc myślę, że rozsądnie byłoby po prostu podzielić podzielić ten, tę swoją ofertę i zrobić i taką, i taką, mieć i gotowe produkty, i pierścionki do sprzedaży, i pierścionki na zamówienie robić i zobaczyć, co Ci się będzie sprzedawało lepiej. I jak, jak zauważysz, że któryś produkt jakby ciągnie do przodu bardziej, to ten produkt zrób sobie swoim flagowym, a ten drugi jako dodatkową ofertę dla tych, którzy nie są gotowi na zakup tego pierwszego produktu od Ciebie. Ale to dopiero będziesz mogła zrobić po jakimś czasie, jak one Ci się zaczną po prostu sprzedawać, sprzedawać, zobaczysz, co sprzedaje Ci się lepiej. U nas w tym momencie jest tak, że lepiej się sprzedają już gotowe produkty, ale to od niedawna, bo jeszcze gdzieś z półtora roku temu lepiej się sprzedawały produkty, które były robione na zamówienie. Tyle <laughs> na to pytanie. Kto ma jakieś jeszcze? Coś Wam pokażę zaraz. Dawajcie jeszcze jakieś pytanie. Dawajcie, dawajcie. Tam widziałam, dziewczyny mają jakąś następną, yy, zaraz następny jakiś webinar, webinar u pani swojego czasu, z tego co widziałam. To ja nie będę Wam jakoś tak strasznie dużo, yy, no, strasznie dużo zajmować czasu. Cześć Ania. Cześć Tatiana. Cześć, dwadzieścia osiem osób. I żadnego pytania? Kolejnego? Już pokaż. Tak? Gosia wie co? Dobra, poczekajcie, muszę wyjść i znowu pewnie Facebook mnie, Facebook mnie wklei na pusto, w sensie będzie startowy, startowy obraz, obraz tego Q and A, nie masowy, tylko jest pracownia, ale dobra, pokażę Wam na szybko. Chodź, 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 no chodź, no chodź, chodź, pokażesz się. Patrzcie, patrzcie, to jest nowy bezcukrowy członek. Cześć, cześć. Fajna? Powiedzcie, że fajna. <laughs> Więc mamy dwa koty i psa. Yy, dobra, widzę następne pytanie. Wiki jest, cześć Wiki. Następne pytanie. Ania, Ania zadaje, yy, zadaje, czekajcie, Ania zadaje pytanie. Czy dobrym pomysłem jest przekazanie do testów nowego produktu klientom? Zależy. Anna, to może być dobre działanie, pod warunkiem, że przekażesz te produkty osobie, o której wiesz, że ona przyciąga również Twoich klientów. Są takie osoby, są takie mm, fanpage czy blogi, które będą przyciągały, o których będziesz wiedziała, że przyciągają Twoich klientów i na te blogi myślę, że można się zdecydować na to, żeby w ramach promocji przekazać jakiś produkt do testów. Nie polecam Ci współpracowania z żadną, z żadną z takich tego typu blogerek, czy, czy osoby, która prowadzi kanał, na którym wyłącznie testuje. Tych fanpage'y, takich stworzonych tylko i wyłącznie do testowania i do prowadzenia konkursów typu Rozdawajka czy Kandy, nie polecam nikomu, dlatego że one nie działają. Nikt ich oprócz osób, które chcą coś wygrać, nie ogląda. Na pewno tam nie ma, podejrzewam, żadnych klientów, są tylko amatorzy darmowych tych, darmowych prezentów czy No, wygranek za darmo. Jest cała masa osób, które mają fałszywe profile, takie, które w rzeczywistości nie istnieją. Kilka, słuchajcie, to są całe strategie brania udziału w takich, w takich fanpage'ach. Ludzie mają po pięć sześć fałszywych fanpage'y i niby zapraszają znajomych, jakby gadają sami ze sobą, bo czasami warunkiem wzięcia udziału jest to, że zaproś koleżankę i tak dalej, i tak dalej. Nie polecam w ogóle współpracy z takimi profilami. Te współprace zawsze są na marne, wy tracicie czas, pieniądze i swoje rzeczy, nie dostajecie nic, absolutnie ani jednego klienta. Natomiast jeśli jest jakiś blog, czy jakaś firma, czy jakiś partner, który, o którym wiesz, że tam u niego są też klienci, którzy są u ciebie, to jak najbardziej. Wiki, a ja proszę o zestaw formułę około, formule około sprzedażowych. Wiki, ja nie wiem, o czym pytasz. Stojak z probówkami za tobą, gdzie, skąd i jak? <laughs> Dobra, słuchajcie, to jest dobre pytanie na live'a, bo będzie z prezentacją. Stojak z probówkami, patrzcie. Tu, o, proszę, probówki. Tu stąd. Widzicie wszyscy? Skarby natury. U Kasi Gryndy takie stojaki można sobie zamówić. Są bardzo poręczne. Jest porządek. Można sobie... Są, y, y, Małgorzata Boska. Boska, nie? Formułek, by nie pisać sprzedam. W ogóle nigdy, znaczy nigdy, bardzo rzadko albo prawie nigdy nie piszcie sprzedam, sprzedam kolczyki, sprzedam y, bransoletkę, sprzedam świeczkę, sprzedam czapkę, sprzedam kota, sprzedam psa, bo to jest takie, wiecie, jak na targach w latach osiemdziesiątych. Czapki, czapki tanio sprzedam, skarpetki, buty we wszystkich rozmiarach, tanio, tanio. Takich wyrażeń w ogóle unikajcie. Natomiast y, bardzo fajnie mm, udaje się sprzedawać, albo bardzo fajnie ta sprzedaż wychodzi, kiedy ym, jest y, jakby rzucona nie wprost, czyli na przykład zobaczcie, jak pięknie świeczka wygląda u klientki, albo klientka, bo wiem, Wiki, że ty świeczki robisz, stąd, y, bo Wiki jest u nas na kursie bezcukrowej dychy. Stąd wiem od razu, co ona robi. Więc dużo lepiej zadziała post, w którym wrzucisz, że nasza klientka przysłała albo właśnie skończyła dekorować swój pokój z kominkiem i zobaczcie, jak pięknie wygląda. I tam jest świeczka i w podpisie, jeżeli też szukasz dodatków, albo jeżeli też właśnie remontujesz mieszkanie, albo jeżeli właśnie wyremontowałaś swój pokój i chcesz mu chcesz stworzyć w nim jakąś taką przytulną, ciepłą atmosferę, to daj znać, robię na zamówienie, czy coś takiego. Jakby w różny sposób, nie wprost, nie wołając jak tablica ogłoszeniowa, sprzedam, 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 tak to na O L X-ie sprzedają i to też marnie. Natomiast wszelkie takie, wiesz, Na przykład specjalne zamówienie i to już zrobisz zdjęcie i podpiszesz je, że to jest specjalne zamówienie pani Agaty czy pani Agnieszki i to już sugeruje, że twoja świeczka jest na sprzedaż, że to jest produkt, który chciałabyś sprzedać. Możesz dopisać, że realizujesz na przykład indywidualne zamówienia albo dopasowujesz świeczki do wystroju wnętrza, albo że masz kolekcję glamour, rustykalną i nie wiem, mod, mo, nowoczesną, nie? Małgorzata odpowiedziała Marcinowi z linkiem do taty Gryndy od probówek, super. Żaneta pisze, czy dobrym pomysłem jest przygotowanie ankiety, by określić, jak widzą markę klienty, typu dwa pytania A i B, z czym kojarzy Ci się marka? A luksusowa i artystyczna, B kicz. Jak tak postawisz pytanie, to Ci wszyscy odpowiedzą A, bo nikt nie będzie chciał być tym podłym, wrednym człowiekiem, który Ci powie, że kicz. Musisz przemyśleć dobrze pytania. Niestety ludzie lubią być lubiani, ludzie lubią być postrzegani jako, um, jako jakby przyjaźnie nastawieni i jako fajni i mili. I jak tak postawisz pytanie, to na pewno będziesz miała dziewięćdziesiąt dziewięć odpowiedzi, że luksusowa, a jedna odpowiedź, jedna odpowiedź to będzie kolega, który zażartuje, że kicz. Przemyśl pytania, ale sama ankieta, sam pomysł na to, żeby zrobić ankietę i wrzucić ją na fanpage'a jest dobry. Zresztą dziewczyny, Żaneta też jest na kursie i to widziałyście, nie pamiętam, która z Was wrzuciła już tak, uszyte chyba, uszyte chyba wrzuciła ankietę po live'ie na temat szukania klienta idealnego. Żaneta wrzuci, wrzuciła pytanie na fanpage'a swojego i nie wiem, czy zaglądałyście, ona tam podlinkowała to pytanie. Ja zajrzałam i tam miała naprawdę sporo odpowiedzi, więc no to jest dobry pomysł. Wiki, dziękuję za odpowiedź. Bardzo proszę. Wiki, ty jesteś chyba na całym kursie, to jeszcze, jeszcze dojdziemy do tych technik sprzedażowych i ja na pewno będę to rozwijała i będę o tym mówiła. A Żaneta, ty też chyba jesteś na kilku modułach. Na kilku modułach. Jeśli chodzi o markę, to, to będzie, będę w ogóle super też moduł wyszedł o marce, o budowaniu marki. Ja tam w ogóle pokazuję, jak stworzyć slogan, jak zrobić markę, która będzie dobrze postrzegana przez klientów, dlatego zdaje się, że ty, ty, ty tą czwóreczkę masz. Chyba że się nie mylę. Więc na pewno, na pewno będę się do tego jakby, no, zagłębiać. O, Karolina już y, napisała, że Magda. No właśnie, Magda z Uszyte zrobiła pytanie u siebie na fanpage'u i ten. Y, I, I tam dostała odpowiedzi po prostu i to ją też naprowadziło. Kto jeszcze? Łyknę. Mm. A jutro mamy moduł o produkcie i będę mówiła, jak strategicznie zbudować ofertę pod klienta, który, pod klienta, którego określiłyśmy w module pierwszym. Będzie super, dziewczyny, słuchajcie, te, które są na kursie, nie wyrzucajcie swoich tych, swoich notatek, bo workbooczek fajny, jak to zrobić, będzie fajnie, fajnie. Zrobimy jutro kolekcję, pokażę Wam, jak to zrobić. Wiki, niestety nie jesteś na całym kursie, ale masz więcej niż jeden moduł z tego, co widziałam, prawda? Zobacz sobie, zobacz sobie opis yy, o sprzedaży.
Albo zadaj jeszcze jedno pytanie, doprecyzuj. Może jeszcze, jeszcze mam chwilkę. Minął już kwadrans, czy nie, nie minął? Czekajcie, wiecie, że się nie zalogowało mi na tym drugim telefonie zupełnie? Nie, jeszcze mogę, jeszcze mam chwilę. To dawaj, dawaj pytanie. Dawaj, dawaj, to odpowiem. Pies wyje. Jeszcze trochę tęskni za gniazdem. No co? Kto tam jeszcze ma jakieś pytanie? Wiki jest w module drugim. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Będziemy tworzyć ofertę. Będziemy tworzyć jutro ofertę yy, produktową pod klienta idealnego, którego określałyśmy w pierwszym module. Dobrze, że jesteś. To jest ważny moduł. Mhm. Karolina napisała, że Wiki małymi kroczkami będzie na całym kursie. <laughs> Oby, oby. Bo jest... O! W końcu! Patrzcie, po, po jakim czasie. Po jakim czasie się w ten... Po jakim czasie się udało mi. I wcale nie widzę tutaj więcej komentarzy niż tutaj. To co, nie ma? Ja jeszcze dziś mam czas na zapłacić na co numer dwa. Tak, tak, tam Karolina, ale piszcie na maila. Piszcie na maila dziewczyny, na tego samego maila, na którego kupowałyście pierwszy moduł. Tam Karolina trzyma rękę na pulsie cały czas i, yy, i jeszcze, jeszcze można. Tak, bo to jutro startujemy o godzinie bodajże osiemnastej yy, live'em na temat, yy, na temat produktu i na temat, yy, no, na temat strategii budowania oferty. Yy, I, i do tego czasu jeszcze, jeszcze możecie dołączyć jak najbardziej. Bo później jak ktoś dołącza wstecz, to po prostu cena jest taka sama, ale no, ale traci, traci po prostu możliwość bycia live, możliwość zadawania pytań. Także no tak, jeszcze dziś jest czas. Wiki pisze, a czy jeśli zrobiłam na przykład lampion z trochę krzywymi ściankami, a nie ma to wpływu na użytkowanie, ale nie jest to już produkt premium, czy mogę go... Ucięło. Ucięło. Widzę pół pytania. Widzę pół pytania. Widzę pół pytania. Wiki, dopisz pytanie. Czy mogę go sprzedać? Pewnie chciałaś napisać. Czy mogę go wystawić? Jednym będzie to przeszkadzało, drugim nie. Mi totalnie nie przeszkadza. Jakoś ładnie sprzedać pisząc, że jest niedoskonały. Wiesz co? Mi takie niedoskonałości zupełnie nie przeszkadzają, natomiast są osoby, które, które bardzo są wyczulone na tego typu, na tego typu rzeczy. Ja wychodzę z założenia, że pewne niedoskonałości są, no, że pewne niedoskonałości są do przewidzenia i nawet do oczekiwania, bo to są wszystko ręcznie robione rzeczy. I no, to nie jest maszyna, która oblicza wszystko idealnie a jakimiś tam algorytmami co do milimetra, to nie jest Z wtryskiwarki, tylko to jest ręczna robota. Natomiast, yy, natomiast yy, jeżeli, jeżeli zauważysz, bo to jest kluczem u Ciebie, jeżeli zauważysz, że większość twoich, że większość Twoich klientów jest bardzo wrażliwa na dokładność wykonania, a nierówności są na tyle widoczne, że gołym okiem nie trzeba się jakoś bardzo, bardzo mocno przyglądać, to w takiej sytuacji, kiedy wiesz, że klienci zwracają mocno na to uwagę, nie wystawiałabym wtedy tego produktu. Natomiast jeśli się dowiesz, że wywnioskujesz, że twoi klienci nie są jakoś bardzo wyczuleni na takie drobne nierówności, no to spokojnie. Tutaj Karolina, no, Karolina Ci też w komentarzu napisała, że można zrobić outlet. Tak, tylko wtedy też jakby mocno akcentuj to, że w tym outlecie są, można kupić dużo taniej, ale jakimś tam, jakimś tam kosztem, w sensie na przykład kosztem tych nierówności, nie? Ale że to jest na przykład okazja. Myślę, że też część klientów będzie chciała, czy spróbowała kupić od Ciebie na próbę nawet taki tańszy produkt, może nie do końca idealny, tylko wtedy ważne jest po prostu, żebyś pokazała dokładnie, na czym polega ta niedoskonałość i też żebyś ubrała ją w, to, w słowa takie, w słowa, w taką treść, która nie będzie sugerowała, że produkt nie jest pełnowartościowy, tylko że właśnie on niekoniecznie jest, niekoniecznie jest doskonały i idealny. Na przykład, no nie wiem, że no musiałabym pomyśleć, co, jak to opatrzyć, jakim tekstem, ale na pewno dałoby się napisać coś w stylu, że czasami jest tak, że, że, że pracując ręcznie nie jesteśmy w stanie do końca przewidzieć efektu i bywają rzeczy nie do końca doskonałe, ale, ale no nie wiem, dalej doskonałość w niedoskonałości. <laughs> No jakoś trzeba by było pomyśleć, jak to opisać, natomiast na pewno trzeba by było dokładnie opisać, na czym polega ta niedoskonałość, dokładnie ją sfotografować i nie udawać, że on jest prawie idealny, tylko napisać wprost, że no, że, że jest coś nie tak i dlatego jest dużo, dużo taniej. Cześć Beata, zdążyłaś, dawaj pytanie. Dawaj pytanie, ostatnie. Ostatnie. Ostatnie pytanie. Wiki napisała, że będzie czasem szukać klientek na grupie. Wiesz co, wiele z nas ma klientki wśród innych rękodzielniczek. Edyta na przykład, Woźniak, Marisela bardzo dużo sprzedaje innym, innym biżuteryjkom, więc to nie do końca jest taki kuriozalny pomysł.
Wiki, a czy pod postem mogę to napisać? Chodzi o dzisiejsze lampiony. Ale co napisać, Wiki? Chodzi Ci o... Y, a pod postem wrzuconym na Facebooka? Wiesz co, ja na taki outlet bym y, zarezerwowała jakieś specjalne miejsce. Albo jeżeli chcesz to robić przez Facebooka, to może stwórz osobny album ze zdjęciami. Do który, i do tego albumu wrzucaj tylko i zatytułuj go, że outlet albo no nie wiem, y, doskonale, niedoskonałe. Coś, coś takiego, wiesz, co, co wiesz, że twoim klientom się spodoba, ale yy, no, ale zadedykuj temu osobne miejsce. Niech on się nie miesza, ten produkt z innymi produktami. Żaneta, może śmieszne pytanie, ale czy wy używacie konkretnie słowa produkt premium w swoich ofertach? Nie. Tak, w jednej, przepraszam, w jednej kolekcji używam i bardzo go podkreślam. Ja, jest kolekcja Prestige, ona już sama nazwa jej wskazuje na to, że ona jest troszkę z górnej półki, ale szczególnie przy tej kolekcji używam tego słowa premium, dlatego że ona jest bardzo droga. I ona jest, moje, nasze wszystkie, nasza, nasza cała biżuteria jest dość droga, cała biżuteria Pillow Design i Perfect Day jest dość droga, a kolekcja Prestige jest jeszcze średnio o sto pięćdziesiąt złotych droższa na sztuce w porównaniu do innych kolekcji, więc żeby uzasadniać klientowi, klientce, dlaczego, skąd ta różnica w cenie, używam tego słowa, bo ono doskonale oddaje tę różnicę, bo faktycznie to jest też prawda, bo w, tych, w tej całej kolekcji używamy dużo droższych kamieni, dużo jakościowo lepszych, w sensie takim, że w podstawowych, zaraz mi pies wyrzuci, wy, poczekajcie, pies, to jest lampa, nie ten, nie przewróć mi jej. Du- <laughs> Dużo, jakby używamy tam dużo droższych kamieni, w materiale jest duża różnica i dlatego stąd to słowo premium, ale to nie jest na wyrost. To nie jest na wyrost, to nie jest oszukiwanie jakby, tu jest faktycznie bardzo duża różnica, bo między, różnica między kamieniami Swarovski a cyrkoniami jest w cenie półfabrykatu bardzo duża. Beata, no właśnie, usłyszałam to, co istotne. Tak, ja też się zgodzę, jeśli na zdjęciu widać niedoskonałość, a masz klienta o większych wymaganiach, to lepiej wprowadzać je jako okazję. Dokładnie i osobno, koniecznie osobno. Nie mieszać tego produktu, niech nie będzie sytuacji, w której klient kupi myśląc, że to jest jakaś zwykła promocja i kupi myśląc, że, myśląc, że płaci ok, cenę ekstra, ale za produkt yy, pełnowartościowy, że tak to ujmę, a dostanie, dostanie produkt, w którym zauważy pewną niedoskonałość. Beata, kolekcja premium. Nigdy nie myślałam, by tak przedstawiać swój produkt. To jednak działa. Tak wtedy wiadomo, o co chodzi. Klienci są świadomi.
Tak, warto podkreślać, warto podkreślać. Tak samo jak w tych pierścionkach, tam nie pamiętam już imienia, ktoś zadał, czy robić, czy robić pierścionki gotowe i sprzedawać gotowe, czy robić na zamówienie pod dyktando klienta. To też jest właśnie tego typu podział, że te robione pod dyktando na zamówienie specjalne to jest produkt bardziej premium, dlatego że on wymaga większej ilości pracy, on wymaga większego wkładu czasowego i można też taką kolekcję nazwać kolekcją premium. Hmm? Cześć Olga, załapałaś się na końcówkę. Ktoś jeszcze ma jakieś pytanie? Pytajcie. A jak nie, to kończymy. I chyba pierwszy raz się wyrobiłyśmy. Wyrobiliśmy poniżej pół godziny. Aczkolwiek niewiele poniżej pół godziny, bo jest dwadzieścia dwie minuty. <laughs> Jak nie ma żadnego dodatkowego pytania, to ja będę powoli kończyć. Będę Wam życzyła bardzo, bardzo, bardzo miłego wieczoru. Naszym kursantkom dzisiaj życzę jakiegoś wyjątkowego relaksu, słuchajcie, jakiś zen sobie znajdźcie, strefę relaksu. Oczyśćcie umysły, przygotujcie się na jutro, bo jutro będziemy, będziemy budować naszą ofertę tak, żeby, no, żeby spodobała się klientom idealnym, określonym wcześniej. Będzie bardzo fajnie, myślę, że też będziecie zadowolone. Live będzie bardzo długi, tak jak w pierwszym module, szykujcie się na dwie godziny bite mojego gadania. Dużo notatek, tak jak w pierwszym module. Kartki, zeszyty, długopisy i jedziemy z tym koksem. Nie ma więcej pytania. Elga, Olga widzi, że właśnie widzi, że przyszła, e, e, że przyszła późno. Wiki pisze, że aż tak ciężko będzie. Wiki, gdzież tam ciężko? Czy u nas jest coś ciężkiego? <laughs> Wszystko wyjaśniamy. Wszystko wyjaśniamy. Beata pisze, czy może mówiłaś o jednolitości zdjęć? W jakim sensie o jednolitości zdjęć? O, yy, o cechach wspólnych zdjęcia. Bardzo dużo na kursie temat w grupie. Bardzo dużo dziewczyny poruszały właśnie tematu zdjęć. Dziewczyny wrzucały zdjęcia. Robiłyśmy burzę, burzę mózgów, która, które zdjęcia są fajne, co, po, co polepszyć, co zmienić. No tam fajnie, dziewczyny, bardzo fajnie. Wiki pisze, że nie ma, że nie, że nie jest nic trudnego. No to się cieszę, tym bardziej, że tam jesteśmy przez tydzień i, i pomagamy, jak coś jest niezrozumiałego albo bardziej zawiłego, więc, więc myślę, że myślę, że spoko. Beata pisze, na czym polega, na czym ona polega, ta jednolitość?
Na jednolitość zdjęć to chyba bardziej, ym, bardziej, yy, no, bardziej chyba Ci chodzi o to, o spójność stylistyczną tych zdjęć, a nie jednolitość, tak? To masz na myśli? Czy informować klientów, że zmieniam powoli stylistykę zdjęć, że odchodzę trochę od białego tła? Nie. Nie, po prostu to zrób. Klienta to nie obchodzi tak naprawdę, że ty coś zmieniasz w stylistyce zdjęć. On chce po prostu zobaczyć to, co on chce zobaczyć i on będzie najbardziej zadowolony, jak w końcu to zobaczy. Nie ma sensu klientom mówić, że o, podjęłam decyzję, że em, zmieniam zdjęcia z białego tła na jakieś inne tło, dlatego, to, że to im w prostej linii zasugeruje, że robisz to po to, żeby im opchnąć świecę. A oni mają sami chcieć kupić od ciebie te świece, a nie poczuć, że im te świece chcesz na siłę sprzedać. Więc po prostu zrób zdjęcia takie, jak myślisz, że oni będą chcieli zobaczyć, a sama zauważysz różnicę w ich reakcjach, w ich, w tym, jak zareagują na dane zdjęcie. Tylko też pamiętaj to, co powtarzam Wam na kursie w kółko i miele, i miele, i miele, to jest proces, to nie jest po prostu skok o tyczce, tylko to jest taki, no to jest rozbieg, tu trzeba, tu trzeba pracy, to się nie da w ciągu jednego dnia, dlatego już tam duże zrobiłaś postępy w ciągu, kurczę, tygodnia. Zrobiłaś fajne zdjęcia i fajnie dziewczyny ci popisały też sugestie swoje, więc naprawdę myślę, że idziesz w dobrym kierunku. Nie ma sensu, żebyś mówiła klientom, po co to robisz. Oni to zauważą. Po prostu. Beata, tak, chodziło Ci o... Y, ogólnie spójność przekazu jest bardzo ważna, Beata, i ta spójność musi być też widoczna w zdjęciach. Zdjęcia powinny być skomponowane tak, żeby odpowiadały potrzebom, nawet nie potrzebom, tylko żeby odpowiadały mm, wrażliwości Twojego klienta idealnego. To, co on chce zobaczyć, to musisz mu pokazać na tym zdjęciu. To, czego on szuka okiem, to powinno się pojawiać w Twoich zdjęciach i jak już znajdziesz to, co, to, co działa, jak już znajdziesz to, jakie zdjęcia działają na Twoich klientów, to po prostu trzeba się tych zdjęć trzymać i cały czas robić tak, tak, tak jak widzisz, że klienci, że klienci reagują. Wiki, bardzo tu dziękuję. Dobra dziewczyny, słuchajcie, ja będę kończyła. Odpowiedziałam na więcej niż trzy pytania, ale chyba nigdy się nie zdarzyło, żebym zamknęła, żebym zamknęła live'a po trzech pytaniach, ale też nie jestem fanką takich hitlerowskich rozwiązań. <laughs> Staram się, staram się Wam tutaj pomagać, jak tylko mogę. Trzymajcie się ciepło, miejcie dobry dzień. Edyta, nie krzycz na mnie za to, za to przemycenie no, angielskiego wyrażenia do polskiego języka. Już nawet nie pamiętam, jak to się nazywa fachowo. No, miejcie dobry dzień, miejcie dobry wieczór. Widzimy się jutro w grupie modułowej numer dwa i działamy z ofertą, z ofertą produktową. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Pa, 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 pa.